Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ronin, a wam wszystkim. Zapraszam na Zagrajmy w Halo. W poprzednim odcinku podbiliśmy pod... E, oni to nazwali windą grawitacyjną do statku obcych. I poznaliśmy nowy typ, ciężki typ przeciwnika. Belly of the Beast. <laughs> Jesteśmy w środku. Czy ja mogę to prowadzić? Nie, nie mogę. Cholera. A, dobra, no to lecimy od... znaleźć kapitana Keyesa. Tam. No. Dobra, padł. Czy ja mogę podnieść tą jego co? Czy on upuścił? To jeszcze on go nie upuścił. Nie, nie upuścił. Ale czy to jest może jego karabin? Bo mi by się bardzo... O, tu jest, dobra. Dziękuję. Mi się jeszcze bardziej przyda niż mu, także... Ty, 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 ty. Muzyka w tej grze jest to dobra, przynajmniej dobra, nie? Czy nie mogli mnie przynajmniej uleczyć, bo przypominam, że gram na jednym życiu, tak jakby, no jestem po prostu na strzał, jak mi zbiją tarczę, nie? O tym mówię. Oj, ten odcinek będzie należał do tych odcinków.
Tak, ten odcinek będzie należał do tych odcinków. Oj, widzowie, chyba będziecie mieli ze mnie ubaw po pachy. A dokładnie z moich nieustannych śmierci! Kurwa. Mm. To e, ryb wasze uszy czy coś, nie? No nie, zostaw mnie. Dobra, padł. Karabin. Tak jak powiedziałem, ci marasi są ogólnie niepotrzebni nam, oni nie stanowią za dużego wsparcia tutaj. Bo na ogół jest tak, że zginą w pierwszych minutach. Nie robiąc za dużo. Także... Nie wiem, ewentualnie można ich traktować jako żywy zapas amunicji czy coś w tym stylu. Tak? Dobra. Chyba amunicji do snajperki nie dostaniemy, także... Mm. Cholera. Cholera. Oj, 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 oj. Aaaa! O, trzymajcie mnie, proszę. Mm. Dobra, nie, nie wiem, myślałem, że może zmienię ten, ale nie będę tego robił. Ale kurwa, no. Chodź tu, dzięki. Przynajmniej zdechł. Hmm. Zakładam, że na pewno jest jakiś sposób, żeby się ich szybciej pozbywać, czy coś w tym stylu, ale jeszcze go nie znalazłem. Wywalenie całego magazynka też jakoś mnie nie bawi. O, zdychaj, proszę cię. Bo naprawdę chyba przebijemy licznik śmierci z poprzedniego odcinka. Mhm. Ubaw. Popachy. Ubaw i zabawa. Na pewno też dla was. Patrzcie, jak się co chwilę wywalam. Kurwa, rymuję, ja nawet tego nie czuję.
To nie fair. Gościu ma auto-aima na kulach. Mm. A. Świetnie. Co najwyżej się oślepiłem. A! Dostał. Ten też. Ale nie popadali. Dobra, ten w końcu padł. Ten też. Ten jeszcze nie. Nie chcę go raszować, żeby się znowu nie wywalić, bo się naprawdę po prostu zrobi nieprzyjemne oglądanie dla was tego ciągle tego samego etapu, chyba że po prostu go wytnę, jak już się wkurzę i zrobię go, po prostu przejdę go sam poza kamerą i powycinam co trzeba, ale nie chcę. Aha, no i zaczynamy wszystko od nowa. Jej, z której strony on biegnie? Z tej. Mm. Dobra, nie. O, to będzie odcinek pełen rage'u, co? Tak, to będzie odcinek pełen rage'u. Ach. Biegnie, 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 biegnie. Dobra, załatwiony jeszcze zanim mógł kogokolwiek zabić. Dobra, może jak się uda ich utrzymać przy życiu, to i uda się kuźwa coś więcej zrobić. Może nie są aż tak bezużyteczni, jak myślałem. Czemu nie mogę do tego wsiąść? Moje życie by było wtedy o wiele łatwiejsze. A wam by się o wiele przyjemniej to wszystko oglądało. Te. Tak by było. Obiecuję. O. Ty.
Czyli tu są zamknięte, tam są zamknięte, tam są zamknięte i te... Te są zamknięte, więc tak jakby... A nie, nie, dobra, o, ja tam. O, granat, nie chcę być koło granata, nie bądź koło granata, to jest dobry sposób na przeżycie. Tak. Czy któryś z marinesów wpadł i mi łaskawie zostawił pośmiertnie swoją broń w spadku? Tak. Byłeś dobrym żołnierzem, ale bardziej przydatny jesteś po śmierci. A, idziemy dalej. Te, ale ja się kier, kurwa, w końcu, nie?
We can use the side passages to find a way around.
Hmm.
You'd be sitting ducks in that narrow space. You can hold this position if you can find a way around and open the door from the other side, team.
Chief, let's see if we can find a way to open this door.
Hmm. Takie przypomnienie z pierwszego odcinka. Ja jestem w stanie wygiąć drzwi jednym, kurwa, jebnięciem, nie? Pamiętajcie, jeżeli nie zrobili fikołka, to znaczy, że jeszcze żyją. Pamiętajcie, ta broń strzela z kapiszonami, ale to jest jedna z lepszych broni, jakie tu mam. Ej. Okay. Co się stanie, jak pójdę dalej? Nic. Swoją drogą, czy oni nie mogą po prostu, nie wiem, odciąć mnie od mojego zespołu, wymordować mój zespół, potem wrócić po mnie? Tak jakby... Nie, w sensie kumam, nie, gra, tu musi mieć jakieś fabułę, ale... Kurwa, ci kosmici to nie są, kurwa, stratezy roku, nie? Tak, odezwał się gościu, który co chwila ginie. Ale pamiętajcie, ja mogę umrzeć tysiąc razy, oni muszą tylko raz.
Wait, that's the locked door down there. The Marines are waiting on the other side. The controls to open it must be somewhere in this room.
Znalazłem. <laughs> Znalazłem coś, że mogę te drzwi otworzyć. Ja jestem na dole i mam moje imię na... I moje imię jest na tym.
Także ten. Wystarczy, że tam podejdę. Ta, boję się trochę wciśnął babkę z nim teraz, ale no nie chcę zdechnąć. Znowu. Hmm. Padł. Czyżby to byli wszyscy? Wydaje mi się, że to są wszyscy. Nie, o, w mordę. Noż! Pytę w morę walone, no w morę. Dobra, granata początek. <laughs> I bardzo śmiesznie giną. Mm. Pamiętajcie, w kosmosie nie ma konwencji genewskiej. Możecie robić co chcecie. W sumie trudno... No się... Nie no, chyba Ziemia istnieje w uniwersum Halo, co? Tak, tak. Kurwa, przecież Master Chief to jest człowiek. Zmodyfikowany człowiek, ale człowiek. Praktycznie w sumie z tego co ogarniam zalążki fabuły w Halo to jest taki jakby android. Czy ja naprawdę nie mogę użyć jednego z tych, żeby otworzyć drzwi? Nie? Ej, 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 też już mam mało amunicji. Znowu. Mhm. Nie mam w ogóle amunicji. Czy mogłem to jakoś otworzyć? Granat. Zawsze można spróbować granatem, nie?
Czy to jest jakaś, kurwa, broń na tarczę, czy coś? Tak to wygląda. Tak, mi się musi tarcza na chwilę podładować. Dziękuję. Czy jak tu jakoś... Ha! Nadal jestem za tym, żeśmy po prostu użyli jednego z tych czołgów, co tu stoi.
All right, everybody stay cool. Yell if you see anything. I'll find the bastard.
Czy gdzieś tu jest... Nie ma. Plasma grenade, ale oczywiście broni. Amunicji do mojej broni nie ma. Kurwa, szkoda. Eee, w którą teraz? Nie w tą. Wybiegli moi. Nie przeciwnicy, czyli nie w tą. Tam jest. O, są przeciwnicy. To ja... Nie, nie mogę tego użyć. Szkoda, wygląda jak komputer. Hell yeah! Nie. No ale wolałbym, żeby to była snajperka, ale zgaduję, że jednak nie będzie. Tak, ram. Zdychaj. Eee. Aha. Punkt kontrolny ich boss fight, bo muzyczka się zmieniła. Aha! Tak, pewnie. Wypuśćcie mnie stąd, ja tu nie chcę. Za dużo ich, ja mam za mało życia, za słabą broń, nie, dziękuję, nie. Nie. Żryj.
Cortana to Echo four nineteen, requesting reinforcements at our position. Warhammer here, Cortana. I read you, but you're inside the Covenant ship. I'm not sure I can... Lock onto my signal and approach fast and low. There's a shuttle bay on the ship's starboard side. Roger, Cortana. Echo four nineteen on approach.
Chcę to zobaczyć, nie?
Te. Te. <laughs> Oj, te stare gry. Czy to wygląda... Ja jestem ciekawy, jak to wyglądało właśnie w tym modzie starym. Oj, oj. Macie dla mnie, dla mnie jakiegoś medyka czy coś? Miło było z waszej strony. Zdychaj, zdychaj, już więcej nie oddychaj. Mm, ty. Kurwa, ale w... muzyka w tej grze naprawdę daje radę, nie? Ty, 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 ty. Żryj to, ty też to żryj. Jezus Maria, jak po... Kuźwa, tej jeszcze telemarkiem wylądował! A! Czy to nie był on? Nie, no to był chyba on. Kuźwa, Adam mały, sto dwa metry i telemark. Schowany. Oj, ja potyknę. <clears throat> Gardło mi boli, chyba po tych nagrywkach już głosu nie będę miał. Eee, zdychaj. Plazma, granat. Kuźwa, za blisko. Oj nie. O, ej! Czekaj, kiedy ja się uleczyłem? Jak się uleczyłem? Jak się może leczyć w tej grze? Halo! Czemu ja nie wiedziałem, że ja się mogę jakoś le- O Jezu. Tak gardło mnie boli, więc dlatego... Nie ma to jak w swoich życiu granatem. Ale kto daje granaty w T F? Dobra, trzeba znaleźć drogę do góry, co? To... Mm, no. Tak, także jakby ktoś się zastanawiał, jak bardzo ta gra się zmieniła po remasterze. Albo ogólnie jak wyglądały gry kiedyś.
Wait a moment. I'm going to access the Covenant BattleNet and locate an override code to open a door.
Mhm. To ja ej, jestem za tym. Kartona, pośpiesz się, kurwa.
Pas, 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 pas. No jeszcze mi koło robi przed którym. Tak, um. Ronin, zapamiętaj, wyłącz kurwa notyfikację. Już się tak nie szarżuj, ty umieraj. A, tu się biło. Nie ma to jak odkryć kuźwa, który się bije i zaraz musieć komuś przywalić w ryj. O, a tych panów poznaliśmy wczoraj. Wczoraj, znaczy się w ostatnim odcinku. Nie, nie wiem kiedy wyjdzie. Takim odstępem będą jeszcze te odcinki dokładnie wychodzić. Oj, i coś to mnie nawala jeszcze mocniejszego. Oj, no i proszę państwa, sto dwa metry jest zginąłem znowu. Gdzie jest zapis końcowy? O, dobra. Eee, ale raczej jest to ostatnia próba i pod, jeżeli... Znaczy inaczej. Jest to ostatnie miejsce. Zaraz po tym jak przejdę tą część poziomu, a zakończymy odcinek. Ile to tak naprawdę od e, farta zależy, czy ten odcinek będzie trwał trzydzieści czy czterdzieści godzin. Minut. Tak. No ja. Aha, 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 no to, to, to. Chyba nawet wolałbym teraz zginąć na szybko, móc się odrodzić i mieć e, z powrotem przynajmniej te pół życia. To ja... Przypominam, nie wiem jak się leczy. Czy jest losowe, czy z kogoś musi coś wypaść, czy ja mam zatańczyć na ich grobach. Ej, ej, ej. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Kuźwa, nie ma to jak używać moździerzy w zamkniętym pomieszczeniu. Tak, tak, wiem, że to nie jest moździerz, ponieważ moździerz powinien strzelać do góry. A, się. A propos góry. Mm. Tak, gram trochę ryski, ale no inaczej nie ten. Nie, no, nie zdołam ich zabić, bo muszę podchodzić od strony tej ręki. Ona nie jest łatwa do wyhaczenia. Oj. Oj! Jakbym chciał zagrać w Dark Soulsy, to bym sobie odpalił Dark Soulsy, ok? Żeby zrobić uniki, a nie.
Oho. Cholera. Dobra, pierwszy padł. Mam nadzieję, że na drugiego starczy mi magazynka. Ale jeszcze tego trzeba załatwić. Po drodze. Eee, Pa, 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 pa. Tarczo, wracaj, wracaj, dziękujemy. O, dobra. Dwa hity jest po mnie. To trzeba zapamiętać. Dwa hity od tego typa jest po mnie. Zresztą aktualnie jeden, ale kto bym zobaczył. Czego w końcu jakoś załatwię, czy nie? Mhm. O, shit. Dobra, e, najwidoczniej ten odcinek to jest seria porażek, dlatego zakończymy w tym miejscu. Na razie, cześć i cześć.